It's a higher energy. This is the power of we.
Elo, elo, siemandero, ja jestem D J Mamona i witam was w takim małym ogłoszeniu. Tym razem w czwartek yy, o dwudziestej będę nagrywać z ekipą, która yy, udziela się na serwerze Minizo. Link zostawiam wam w opisie, jeżeli też będziecie chcieli dołączyć jako nowi. Yy, co, co będziemy nagrywać? Będziemy nagrywać grę Among Us, yy, czyli będziemy crewmate'ami, którzy prawdopodobnie będą uciekać za, za impostorem, który oczywiście ich zabija. Yy, musimy wykonywać wtedy zadania, które pozwolą nam wygrać, jeżeli nie, yy, nie zrobimy tych zadań, a impostorzy nas, yy, wyrzucą, jakby można to powiedzieć, yy, to oni wtedy wygrywają, czyli jest takie jakby drużyny, yy, każdy ma inny. Oczywiście teraz, y, gramy też wam po, y, w Among Us na, y, modach, takich specjalnych, y, modyfikacjach. Y, Town of Us, y, także będzie się działo, jest tam więcej ról, y, i będzie to na pewno wam się podobało. Jeżeli tak, to zostawcie wtedy łapki w górę, subskrypcję. Y, no dołączcie też do nas, bo pewnie więcej osób, to pewnie też będzie więcej zabawy. Ym, no a co? Ym, zobaczymy się prawdopodobnie w czwartek, albo jeżeli coś, to ja najwyżej wrzucę odcinek w piątek, yy, rano. Yy, a zapraszam też Was na nagrywki, gdyż wracamy do nagrywek tym razem i myślę, że będziecie zadowoleni, bo, y, też planuję z Flynnem wrócić. Y, w piątek będzie też stream, także, y, lepiej się przygotujcie. O ile nie będę jakoś zmęczona, ale to zobaczymy. Y, no a sobota, niedziela, no to wiadomo, tam Simsy, Priest Simulator. Jeżeli będziecie chcieli, to zapraszam również do oglądania. A ja Wam dziękuję bardzo serdecznie, śledźcie mój kanał. I to tyle. Do zobaczenia.